Dlaczego Neymar pozuje z koszulką Pogoni Szczecin? Żeby sobie to wyjaśnić, musicie wiedzieć, kim jest ten gość obok, bo to wcale nie jest taki zupełny przypadek. Pogoń wczoraj wprawdzie tylko zremisowała z Legią, ale to dziś o zespole ze Szczecina mówi się najwięcej. Wszystko przez zdjęcie Neymara, który pozuje z koszulką portowców. Większość pewnie zobaczyła to zdjęcie i doszła do wniosku, że to kompletny przypadek. Ktoś poprosił Neymara o foto i podrzucił mu koszulkę Pogoni. A wcale tak nie musi być. Dlaczego? Wszystko przez tego gościa obok. Nilo Eforiego. Skąd może znać Neymara? Dyrektor Pogoni do spraw piłki międzynarodowej to postać szanowana na rynku europejskim. Przeprowadzał w przeszłości kilka naprawdę dużych transakcji. Mowa tu m.in. o przenosinach Lucasa do Tottenhamu. Brazylijczyk, bo to trzeba podkreślić, ma dobre kontakty w krajach arabskich. Współpracował m.in. przy Mundialu w 2022 roku, a także pomagał kilka razy PSG. No i prawdopodobnie to właśnie stąd zna się z Neymarem. Efori to przede wszystkim prawnik sportowy, który może Neymara do Polski nie sprowadzi, ale może przynieść do Szczecina naprawdę kilka ciekawych nazwisk.